Bezpieczeństwo trochę zapewnić. I jednocześnie mówię, nie tutaj, nie wejść w dupę tym, co nie trzeba, wiesz co chodzi.
No to chodź, no to idziemy sobie pogadać. Dobra, no to mów, co sprowadza was do nas?
No generalnie, no po pierwsze, no my tutaj przychodzimy w pokojowych warunkach, nie chcemy żadnych problemów, więc mówię, no jakby się dało, że tak powiem, fajeczkę chcesz może, no nie, deszcz pada, to tak średnio odpalać.
Chuj tam z fajką.
No generalnie, więc mówię, no problemów nie chcemy, bo zgaduję, że kontrolujecie albo jakąś kokę, albo coś, jakąś metę, albo coś w tym stylu.
Ta, ja bym chciał wiedzieć, w jakich wystrojach chodzicie.
W strojach nie mamy strojów jakichś zbytnio ubranych.
O. A tu gadam z taką wyższą rangą, czy tak średnio?
Generalnie mówię, no ja jestem szefem wszystkich.
Aha, dobra.
Od swoich.
Czy jak ty się nazywasz?
Beret mi mów.
Aha, kumam, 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 kumam. Ilu was jest?
Czekaj, dobra, jest tak. Dwóch kuchcików, dwóch klaczy, pięciu dealerów.
Aha. To ładnie macie ekipę.
No z cztery.
Jakimi autami jeździcie?
No. Autkami. Słuchaj, no, że tak powiem, znaczy, zależy też gdzie, nie? Bo na koko jak jeździmy, to w motorach przeważnie.
Mhm.
Mówię, generalnie jak będziemy tylko tam jechać, to wam
A sadzonki skąd macie?
sadzonki.
Ta.
Ciemne czy zwykłe?
No kurwa na kokainę.
No, przecież kupujemy od tego gościa. Henry się nazywa, czy Mike.
Aha, kumam, ja wiem jaki, ja wiem.
No, czekaj, on tam ma na imię.
Dlatego się pytałem, skąd skupujecie, bo myślałem, że nie wiecie od niego, dobra.
Nie, my generalnie wiemy o wszystkich miejscówkach, spokojnie.
Aha, wiecie o mecie i tak dalej.
Tak, meta, lombard, telefon, te sprawy.
No, dobra. Czekaj, co chciałem mówić.
No.
Wy krosami jeździcie na narkotyki, tak?
Ta, no, w parę osób.
No i ładnie, o to chyba chodzi, nie?
Dokładnie. No, no.
A osobowe żadne nie macie terenówki?
Właśnie to jest problem, że na razie nie, no mówię, no świeże to jest, tak powiem się, zgadaliśmy, ja zainwestowałem całe swoje siano, jestem spłukany. Chcę, żeby to się odrobiło, no zobaczymy, no.
Bo ogólnie będzie stół robiony, nie?
Stół, o, dobra, no to kiedy i z kim?
No jeszcze nie wiadomo, będziemy organizować.
Wy będziecie?
Wszystkich organizacji, w sensie ekip.
No.
I no, tam będą tylko dwie osoby mogły wejść, najwyższe z danej tej, nie?
Dobra.
I będą stały dwa patrioty. Przeszukujemy, czy nic nie macie, telefonów, klamek, nic, bo jak było tam prędzej, to wzięliśmy jeszcze te gangi uliczne, ale gangów nie bierzemy.
No, brudasów, znaczy balasów bierzecie i tych resztę?
Ta. Nie, mówię o tym.
A, no, mów.
Nie bierzemy, bo to są zwierzęta jebane.
Dobrze powiedziałem.
No i dlatego no, wyjaśnijcie, kto ma do kogo coś problem, kto nie ma, wiesz, takie rzeczy, nie?
No generalnie mówię, my jesteśmy świeżo powstali, jeszcze z nikim nie mamy zatargów, nic z tych rzeczy, także spokojnie.
A nie szukamy żadnych zwad. Rozumiem, że rzeczywiście teren do kogoś należy. Także na spokojnie. Ja mówię, kontrolujecie jakiś dany teren, czy niezbyt?
Kontrolować kontrolujemy, nie?
Ale jakoś konkretniej, czy niezbyt?
Tylko nie co chwilę, tylko wiesz, co jakiś czas, nie?
Dobra, czyli wy jak się nazywacie?
A tego ci akurat nie mogę powiedzieć.
Dobra, to nie luźno, rozumiem, rozumiem, bez problemu.
No ale luźno, spokojnie. Dowie się prędzej czy później, nie?
Bez problemu mówię, no okej. Dobra, odnośnie tej jeszcze koki, bo chciałem zapytać, bo tam najczęściej siedzimy. Wiesz może, kto to kontroluje dokładnie?
My.
Wy, dobra, no to generalnie chcielibyśmy się dogadać jakoś.
To kurwa, żeby się dogadać, no to byście musieli coś odpalić.
Dobra, a ile byś chciał konkretnie?
No zaproponuj cenę, bo ja nie sądzę, że my się będziemy z wami dogadywać. Jak nas jest więcej, a nie sądzę, że macie taki asortyment broni jak kałachy, minigany i tak dalej.
No.
Nie sądzę.
Oczywiście, my nie mówię, my nie zamierzamy żadnych tutaj walk, spokojnie, my, pokojowo.
Olbrzymy i tak dalej. No to nie wiem, ile byś nam płacił, ile byście nam płacili.
No mówię, no za, no.
Tygodniowo, tygodniowo.
Tygodniowo, no. A ile by cię zadowoliło, bo mówię, no zależy. Ile by cię to zadowoliło?
Was jest tak dużo. Czekaj, na tydzień. Na tyle osób stuwa.
100 koła?
To nie jest dużo według mnie. Ile was jest? Pięciu tych? No was
No, 5 dealerów, 2 kocików, 2 praczy.
No to kurwa zobacz, ile ty masz ludzi.
No dobra, dobra.
Nie wiem, no zgadzasz się na takie czy coś, czy trochę mniej?
Znaczy, osobiście, no mówię, no świeżo, ja jestem spłukany, bo wszystko zainwestowałem w nowe furgonetki, no nowe te, no.
No dobra, no ale ja ci dopiero to zaczniemy od jutra i za tydzień nam dopiero będziecie płacić.
Wiesz co, słuchaj, przemyślę to, dobra? I dam ci znać.
No chyba, że chcę zejść, najmniej mogę zejść do 80.
Nie, mówię odnośnie, muszę też ze wspólnikiem, mówię, przegadać i zobaczymy na spokojnie.
No dobra, no ja ci tylko mówię, bo na pewno się spotkamy na tej kokainie, nie?
No zgaduję, no ja nie będę miał pretensji, jeśli zaczniecie, że tak powiem, strzelać, no.
Tylko nie, my jesteśmy tacy, że nie strzelamy na polu, bo pole to jest rzecz święta.
No, że powiedziałem, no, że powiedziałem. No mówię, no, zobaczymy, zobaczymy.
Tylko jak powiniemy, a jednak nie dojdziemy do rozumienia, to kurwa piach, nie?
Tak, rozumiem, rozumiem, no akceptuję, akceptuję. No mówię, no muszę z wspólnikiem przegadać.
Kiedy znać dostanę?
Co mówisz, co mówisz?
Kiedy znać dostanę?
Jakiego stanu?
Kiedy znać dostanę?
A, znać, powiedzmy, że za 2 dni, co myślisz? Do tamtego czasu nie będę tam jeździł na wasz teren.
No dobra, dobra i chcę imiona i nazwiska wszystkich waszych, żebyśmy wiedzieli, kogo zostawiać, kogo nie.
Dobra. Dobra, bez problemu.
No to co, dogadani.
No powiedzmy, dawaj, jakąś piąteczkę.